Zarząd Województwa Małopolskiego chce wesprzeć Ochotnicze Straże Pożarne w regionie. Władze gmin, w których działają takie jednostki, mogą składać wnioski o dotacje. Środki mogą być przeznaczone na dwa cele.
Liczymy na to, że samorządy gminne, burmistrzowie, wójtowie przychylą się do naszego konkursu, złożą stosowne aplikacje po to, żeby wesprzeć naszych strażaków ochotników, którzy działają w różnych sytuacjach. Bierzemy pod uwagę również sytuację związaną z COVID-em, gdzie ochotnicze straże pożarne również funkcjonowały, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie rozpowszechnianiu się koronawirusa. Biorąc pod uwagę informowanie społeczeństwa, ale brali również udział w akcjach, gdzie były dezynfekcje powierzchni płaskich. Liczymy, że w ramach prac budowlanych również będzie inny aspekt, że właśnie te prace budowlane, drobne prace budowlane będą wykonywane przez lokalne firmy z danych gmin czy z danych miejscowości.
Nie jest to pierwsza pomoc skierowana do strażaków.
Zarząd Województwa Małopolskiego wspiera nie tylko strażaków ochotników przez budżet województwa, ale w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej pakiet medyczny przewidzieliśmy środki na zakup ponad 600 opryskiwaczy, ponad 50 namiotów po to, żebyśmy byli jako Małopolska przygotowani do walki z koronawirusem, ale w przyszłości, żebyśmy mogli mieć narzędzia, również kadrę do tego, żebyśmy mogli walczyć z koronawirusem.
Przypomnijmy, że do 15 czerwca gminy mogą wnioskować o fundusze na prace budowlano-remontowe w remizach oraz zakup samochodów strażackich w tym roku kalendarzowym.